Witajcie widzowie. Dawno nie było żadnego filmu o bojownikach, prawda? Cóż, nadszedł najwyższy czas, aby wam o nich co nieco opowiedzieć. Jak dotąd ukazało się siedem filmów o naszej wesołej bandzie. Ostatni opublikowałem trzydziestego czerwca tego roku, czyli prawie sześć miesięcy temu. To już trochę czasu, lecz tak naprawdę największe zmiany zaszły w naszych akwariach na przestrzeni ostatniego miesiąca, dwóch. Historia ta, czytaj historia bojowników przez nas wychowanych, zaczyna się tak naprawdę dwunastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku, a zatem sięga już daleko w przeszłość. Lecz nie zagłębiajmy się aż tak w szczegóły. Więcej na ten temat możecie się dowiedzieć z pierwszego filmu o bojownikach, który opublikowałem. Link w opisie. Tak naprawdę lepiej cofnąć się do początku marca dwa tysiące dwudziestego, kiedy to na świat przyszły <laughs> pandemiaki, jak to je nazywamy, tudzież małe pandemie. Praktycznie <laughs> data ich przyjścia na świat pokryła się z początkiem pandemii. Ich rodzicami były, byli Marlenka i Zombiak, niebieskie bojowniki. Od razu się polubiły i tak oto <laughs> pojawiły się nasze bojowniki. E, Obecnie rozlokowane są po trzech akwariach. W dużym akwarium, w moim pokoju, osiemdziesięciolitrowym. E, Jeszcze do niedawna było ich siedem, teraz sześć. E, Same samiczki w tej chwili, różnie umaszczone, co ciekawe, chociaż rodzice byli jednakowej barwy. Jedna znajduje się u nas kostka, wiadomo, małe akwarium, w którym przebywa Brachu, oddzielony od grupy, ponieważ był mniej sprawny od reszty i go nękały. W odosobnieniu nabrał sił i jest jednym z najładniejszych wychowanych przez nas bojowników. W drugiej kostce znajduje się McClunky, oddzielony, gdy napięcia w grupie zaczęły rosnąć z powodu nadmiaru samców. Ten moment kiedyś musiał nadejść, ale tam doskonale się odnalazł. Zombiak, który o wiele lat przeżył Marlenkę, która pożegnała się z nami stosunkowo szybko, teraz ją widzicie, mieszkał w oddzielnym, niedużym zbiorniku, yy, gdzie dożył sędziwego wieku. Przeżył swoją wybrankę, o czym już wspominałem, prawie o dwa lata. No, może bezpieczniej będzie powiedzieć, że o ponad półtora roku. Pożegnał się z nami około miesiąc temu. Tutaj jeszcze go widzicie, <laughs> udało się go nagrać. Zachowały się filmy z nim. Yy, tuż po nim, różnica czasu wynosiła nie więcej niż tydzień, zdechł Modraszek, ostatni samiec w większym akwarium. No jakby się umówili, ostatni jeszcze yy, z samców, które zostały <laughs> u koleżanek, u sióstr. Yy, były wtedy jeszcze trzy, teraz zostały dwa, ale no jakby się umówili praktycznie w tym samym czasie, ale dożyły w dobrych warunkach. <laughs> W dobrych warunkach dożyły czasu, kiedy już musiały się z nami pożegnać, więc Cześć ich pamięci. Ogólnie bojowniki uwielbiamy. <laughs> Są bardzo kontaktowe, nigdy nie brakuje ci towarzystwa. Podejdziesz, od razu znajdują się przy szybie. To właśnie uwielbiam w tym gatunku. Zawsze i przy karmieniu, i po prostu kiedy usiądziesz obok, one już <laughs> są, patrzą, czy czegoś im nie zaproponujesz ciekawego. Świetne ryby. Eee, to samo tyczy się zresztą <laughs> neonów czerwonych, które również mamy w całkiem dużej ilości, jest ich kilkanaście, i zmienników złotych, które co ciekawe tolerują się i są tolerowane przez bojowniki. Myśleliśmy, że mogą być jakieś napięcia przez to, że znajdują się w jednym akwarium, ale nie. Co ciekawe, nie przeszkadzają w sobie w najmniejszym stopniu. Funkcjonują razem doskonale. O ciernioczkach może nie będę się wypowiadał, gdyż głównie pojawiają się w polu widzenia w nocy. Niesamowite ryby. <laughs> Wydaje się jak krzyżówka węgorza, tylko jakaś taka nieduża i paskowana. Zresztą strasznie szybkie i zwinne. Jak wiadomo, <laughs> każdy kto ma ryby to wie, najlepszym momentem, aby obserwować <laughs> relacje w stadzie, obserwować swoje ryby, jest je nakarmić. Wtedy wszystkie pochowane nawet gdzieś w gąszczu wypłyną i pokażą się w pełnej krasie. Wtedy też najlepiej nagrywać filmy pod kątem takiego właśnie filmu, jak ten, który teraz oglądacie. Tutaj widzicie kilka scen z karmienia z różnych akwariów. Yy, oczywiście, <laughs> oczywiście bojowniki zawsze najbardziej rzucają się w oczy, lecz neonki tutaj nie próżnują, też szybko przybywają na miejsce, kiedy, <laughs> kiedy tylko widzą, że klapa się otwiera. Czasem już jak podchodzę, z, zbierają się pod powierzchnią, czekając na dostawę paszy. Jak też zaraz zobaczycie, samce, samce bojowników oczywiście, cały czas mają w sobie te hormony, ten wigor, tę <laughs> chęć dbania o terytorium. Pewnie przyszło im od ojca, który był dość, <laughs> dość żywiołowy, ale u bojowników nie jest to cecha wyróżniająca. Wszystkie samce zawsze, kiedy pokaże im się lusterko, to stroszą się. Daje im to trochę adrenaliny, emocji, a potem, kiedy już się <laughs> o lusterko odsunie, mają poczucie, satysfakcję, że pokonali rywala na terytorium i wróg został przepędzony. No i co by tam, co by to wam jeszcze powiedzieć? Zdaje się, że opowiedziałem wam o wszystkim, co w tej chwili najważniejsze. Dziękuję, że obejrzeliście. To niesamowite, jak długa już stała się historia tych <laughs> znajomych, znajomych rybich oblicz. Tyle czasu już na nas patrzą zza szyb. Uwielbiamy ryby, uwielbiamy hodować ryby, uwielbiamy karmić ryby, sprzątać akwarium może ciut mniej, ale to też <laughs> naturalna kolej rzeczy. Dlatego powiem tyle. To wspaniała przygoda samemu wyhodować sobie ryby i zapewnić im warunki do dorastania. Trochę się czujemy, jakbyśmy je wychowali, bo tak po części było. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Wesołych świąt!